Ale nie.
Witam Państwa i zapraszam na spotkanie z mediami premier Królestwa Danii Mette Frederiksen i prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska. Panie premierze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz serdecznie witam. Droga przyjaciółko, droga Mette. Dzisiaj mamy kolejne spotkanie dotyczące przyszłości Europy. Tu w Warszawie, jak Państwo wiecie, odbyła się już cała seria spotkań, ale długo czekałem na spotkanie z panią premier, biorąc pod uwagę znaczenie relacji duńsko-polskich, wspólną pozycję, jeśli chodzi o najważniejsze kwestie dotyczące przyszłości Europy. Dzielimy bardzo podobne poglądy z panią premier. Mówię o tym z satysfakcją. A w sprawie najważniejszej, jaką jest bezpieczeństwo Europy, wojna wywołana przez rosyjską agresję na Ukrainę, potrzeb, potrzeba pomocy, szybkiej i efektywnej pomocy dla Ukrainy i to nie w najbliższych latach, ale w najbliższych dniach i tygodniach. To wszystko łączy Danię i Polskę i panią premier ze mną. Mamy tutaj niepodobne, a identyczne poglądy. Współpraca między Polską a Danią jest częścią regionalnej współpracy. Rola pani premier jest nie do przecenienia, jeśli chodzi o konsolidację działań państw z północno-wschodniego regionu Europy. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie do tego formatu. Razem spotykamy się w Brukseli przed każdą Radą Europejską po to, żeby budować tę strategię, strategię opartą na naszej wspólnej wrażliwości. I tutaj rola Danii i Polski jest nie do przecenienia. Będziemy, tak jak do tej pory byliśmy, będziemy stali na straży tej jednoznaczności Unii Europejskiej w ocenie zdarzeń na wschodzie.
Będziemy współpracowali dziś i w przyszłości nad jednolitym, jasnym, uczciwym stanowiskiem Unii Europejskiej wobec wojny na Ukrainie. Będziemy wśród tych, którzy pomagają i mobilizują innych do pomocy Ukrainie. Dania i Polska wyklucza jakikolwiek inny scenariusz niż ten, dzięki któremu Ukraina utrzyma swoją integralność, niepodległość i stąd nasze zaangażowanie. Pani premier osobiste, moje i naszych państw w różne formaty i sposoby działania, które mają wesprzeć Ukrainę. Mamy także znakomite relacje dwustronne. Będziemy jeszcze dzisiaj w drugiej części naszego spotkania rozmawiać o detalach naszej współpracy, ale mogę podkreślić jedno, że czy to jest kwestia polityki zagranicznej, polityki energetycznej, polityki migracyjnej. Mamy bardzo wiele wspólnego, jesteśmy gotowi do, do współpracy, dobrze się rozumiemy. Leżymy w różnych miejscach i mamy różne doświadczenia, ale na przykład kwestie migracji, nielegalnej migracji yy, pokazują, że nawet z różnymi doświadczeniami, z różną geografią można myśleć racjonalnie, poważnie o tym, jak przeciwdziałać negatywnym skutkom nielegalnej migracji i samej nielegalnej migracji na teren Unii Europejskiej. Będziemy współpracowali, Polska i Dania, ponieważ za kilka miesięcy Polska z początkiem przyszłego roku przejmie prezydencję w Unii Europejskiej, a następnie przekaże ją Danii. I w tych wszystkich sprawach będziemy współpracowali na pewno bardzo zgodnie. Będziemy chcieli nadać przyspieszenia niektórym pracom Unii, czy to dotyczy rozszerzenia Unii Europejskiej, czy szeroko pojętego wymiaru bezpieczeństwa. Tutaj liczę na, na doskonałą współpracę, tak jak do tej pory, jeśli chodzi o bezpieczeństwo europejskie, żywnościowe, energetyczne i militarne. Bezpieczeństwo granic, ale także coraz więcej inwestycji w nasze europejskie bezpieczeństwo. Rozmawialiśmy, rozmawiałem dzisiaj z panią premier także o współpracy części państw europejskich na rzecz budowy kopuły, tej żelaznej kopuły, czyli tej tarczy przeciwko rakietom, dronom Jak Państwo wiecie, między innymi Dania, także Niemcy, Wielka Brytania współpracują w Unii Europejskiej nad europejskim, oczywiście natowskim, ale europejskim systemem obrony przeciwrakietowej, przeciwlotniczej, przeciwko dronom. Ostatnie zdarzenia, szczególnie ten ostatni atak Iranu na Izrael, potwierdził jeszcze raz, jak ważne jest posiadanie tego typu instalacji. Nie ma żadnego powodu, żeby Europa była pozbawiona skutecznej tarczy antyrakietowej, tarczy antydronowej. Wyobraźmy sobie tylko przez chwilę, co byłoby dzisiaj z Izraelem, gdyby nie kopuła, która chroni Izrael przed atakami rakietowymi. I nie trzeba mieć dużo wyobraźni, żeby zrozumieć, że Europa jest też w strefie zagrożenia. I dlatego cieszę się, że pani premier pozytywnie zareagowała na moją intencję, aby Polska dołączyła do projektu w Europie, który będzie budował skutecznie i powinien budować o wiele szybciej niż do tej pory kopułę chroniącą nasze niebo europejskie przed ewentualnymi atakami rakietowymi. Na pewno będziemy tutaj, droga Mette, współpracowali w, w każdym formacie, który nas zbliży do tego, do tego celu. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Wiem, że będziemy współpracowali nad przyszłością Europy ramię w ramię, zgodnie, jak, tak jak do tej pory. No i nie ukrywam, że wiążemy z panią premier i z jej rolą w tych działaniach europejskich wielkie nadzieje. Jeszcze raz dziękuję i obiecuję lojalną współpracę.
Premier Królestwa Danii Mette Frederiksen, proszę bardzo.
Thank you so much, uh, dear Donald, also for the kind words and the warm welcome.
Bardzo dziękuję, drogi Donaldzie, za te miłe słowa, za to ciepłe przywitanie.
Uh, it's a great pleasure for me to be here today in Poland, a very close neighbor, strong supporter of Ukraine's fight for freedom, and an important and strong ally to, to Denmark.
Cieszę się, że mogę gościć dzisiaj w Polsce. Jesteśmy bliskimi współpracownikami, sąsiadami, sojusznikami.
Uh, I just had a very uh, good talk with Prime Minister Tusk.
Polska wspiera nas, Duńczyków, wspólnie wspieramy Ukrainę.
We agreed, we often agree, the two of us, but we agreed today that Europe has to do much more for our own security.
Wspólnie z premierem Tuskiem często się zgadzamy, chcę zaznaczyć, a dzisiaj zgodziliśmy się, że Unia Europejska powinna robić więcej w dziedzinie bezpieczeństwa, wzmacniać NATO tak, aby Putin nie mógł zmieniać granic Europy siłą.
We need to strengthen NATO um, so we can prevent Putin from changing Europe's borders by force. Um, I have to say that Poland is at the front in the build-up of Europe's defense.
Wiem, że Polska jest takim czołowym krajem w budowaniu europejskiej obronności.
You are a role model for the rest of, of Europe. You're taking responsibility, um, not only for your own security, but for our common security.
Jesteście dla nas modelem do naśladowania. Bierzecie odpowiedzialność za bezpieczeństwo.
You've been a strong supporter of uh, Ukraine from the very beginning of this uh, terrible war.
Od samego początku, od pierwszych dni tej strasznej wojny wspieracie Ukrainę.
Uh, we agree that we need to continue Our tireless support for Ukraine's self-defense.
Zgodziliśmy się również, że powinniśmy kontynuować nasze wsparcie dla samoobrony Ukrainy.
This requires that all of us work even closer together. Uh, recently, uh, we have seen an increase in airstrikes against Ukraine, the civilians and the energy infrastructure.
To powinno jeszcze bardziej zacieśniać nasze działania. Widzimy, że wzrasta liczba uderzeń na Ukrainę, ataków na Ukrainę z powietrza, zarówno na cele wojskowe, jak i cywilne i na infrastrukturę.
It is crucial that we answer on President Zelensky's clear call uh, last week.
W ubiegłym tygodniu prezydent Zełenski wystosował kolejne wezwanie, więc musimy w zakresie obrony przeciwlotniczej Ukrainę wesprzeć.
We need to help Ukraine on air defense capabilities. Germany has already answered uh, the call by donating an extra Patriot system to Ukraine.
Niemcy już zareagowały,
Uh, more need to follow now, and time is of the essence.
przekazując dodatkowe patrioty Ukrainie. Powinno za tym iść kolejne dostawy.
We need to do it now so they are able to protect themselves and to secure the uh, infrastructure.
Dokładnie to trzeba teraz robić po to, żeby Ukraina mogła ochronić się przed atakami i zabezpieczać infrastrukturę.
More ammunition um, and support are on its way now uh, through the Czech initiative.
Więcej amunicji. W tej chwili działania trwają w ramach inicjatywy czeskiej.
Both of our countries are uh, delivering, and Poland plays a vital role and part in getting our military support uh, into Ukraine.
Oba nasze kraje realizują dostawy. Dla Polski to jest bardzo ważne, by nasze wsparcie trafiało do Ukrainy.
Uh, I would like to take this opportunity to thank uh, the people of Poland for your support to Ukraine, uh, for taking in refugees, even though it has been a difficult task, providing facilities for many of, uh, of us, helping Ukraine, and for stepping uh, up so clearly for European security.
Również z naszej strony chciałabym przy tej okazji wyrazić uznanie dla Polski, dla całego narodu polskiego za po pierwsze poparcie dla Ukrainy, wsparcie Ukrainy, za przyjęcie uchodźców. Wiemy, że to nie jest łatwe zadanie, za to, że daliście im dach nad głową i za to, że no, tak zdecydowanie Polska opowiedziała się za europejską obronnością.
Next year, as you have already said, uh, our two countries hold the presidency of the Council of E U, first Poland and then Denmark.
W najbliższym roku oba nasze kraje będą sprawowały prezydencję Unii Europejskiej.
Um, I think it's a historic uh, opportunity for our two countries to make an even bigger difference, first of all for Ukraine, uh, for Europe, for the world, and uh, we share the same vision um, to confront uh, the new geopolitical reality and to do it uh, together.
Najpierw to będzie Polska, później Dania. To jest, myślę, historyczne, historyczny moment, historyczne szanse, żeby stworzyć jakąś różnicę dla Ukrainy, dla nas, dla Europy, dla świata. Są oczywiście wyzwania. Rzeczywistość polityczna je nam narzuca.
Um, there is a need for a strong and resolute uh, European standing, increasingly in um, its own right.
Musimy w związku z tym współdziałać. Potrzebujemy ze strony Europy, potrzebujemy stanowczości w obronie jej własnych praw.
Um, and uh, I think our cooperation next year will, will uh, ensure the, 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 the right decisions uh, for this.
Myślę, że nasza współpraca w przyszłym roku sprawi, że zostaną podjęte w tym względzie właściwe decyzje.
So uh, I look forward for a stronger bilateral cooperation between our two countries, but first of all, and, and most important, to continue our very strong support for Ukraine and um, for the freedom of, of all Europeans.
Chciałabym też podkreślić bardzo silną współpracę dwustronną między naszymi krajami. Podkreślam też, jak ważne jest kontynuowanie zdecydowanego wsparcia dla Ukrainy na rzecz i w interesie wolności wszystkich
Once again, thank you for welcoming us today.
Thank you very much.
Europejczyków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I mamy czas na dwa pytania. Także zapraszam.
Hi, my name is Lisa Hesselund. I'm from T V two Denmark. I have a question for, uh, for you, Mister Tusk.
Telewizja duńska, program drugi, to jest pytanie do pana premiera Tuska.
Um, it's about uh, the support for Ukraine. You both mentioned how important it is to have a common and but also a long-term support in Europe uh, for Ukraine.
Oboje państwo podkreślacie w sprawie wsparcia dla Ukrainy, że to powinno być uzgodnione, że to powinno być długofalowe.
Um, but it's no secret that there is also a lot of uh, differences in the political will across Europe for supporting Ukraine.
Nie jest jednak tajemnicą, że ta wola polityczna w sprawie wsparcia Ukrainy w Europie nie zawsze jest taka sama.
Um, and uh, yeah, there is a lot of action, uh, there's a lot of talking, but not a lot of action on this point.
Są
So uh, my question to you is, uh, what would be your message, but also maybe your expectations of your other European colleagues, other European countries, in, in terms of the support for Ukraine?
różne stanowiska, są różnice, dużo się mówi, nie zawsze podejmuje się wiele działań. Być może mogliby pan powiedzieć, jakie są pana, jakie byłyby pana oczekiwania wobec innych przywódców europejskich w tym zakresie, w zakresie wsparcia Ukrainy?
Uh, and maybe also according to you, what will it take uh, to you know, ensure, make sure that Ukraine will win the war? Thank you.
Co pana zdaniem jest niezbędne, żeby Ukraina mogła wygrać wojnę?
First of all, I think that the situation now is much better than two, three, four years ago.
Myślę, że mamy dzisiaj sytuację lepszą niż dwa czy cztery lata temu.
I still remember I was then Prime Minister
Pamiętam moją, mój pierwszy, moje pierwsze doświadczenia, kiedy byłem premierem, to był początek pierwszej agresji rosyjskiej w Ukrainie, na Krymie i w Donbasie.
in Poland when the first phase of the Russian aggression started in Crimea and Donbass. And, uh, and I still remember how difficult it was, uh, also for me individually, to mobilize our colleagues in Europe, leaders, to be active in, in our support for Ukraine.
Pamiętam, jakie to było trudne dla mnie indywidualnie zmobilizować innych przywódców w Europie, kolegów i koleżanki, do aktywnego wsparcia Ukrainy.
Uh, this is why I can't agree with this pessimistic assessment, because in fact what we can observe today in Berlin, in Paris, in, in other uh, capitals, uh, this is an, a very, something very unique.
Dlatego nie chcę, nie mogę podzielić tej pesymistycznej oceny w Berlinie, w Paryżu, w innych stolicach. Dzieje się coś wyjątkowego.
I mean, the solidarity around uh, Ukraine, this readiness uh, to help.
Widzimy solidarność, gotowość wsparcia Ukrainy w tych stolicach.
Uh, okay, it's always could be better, you know, I, I have no doubt.
Zawsze można coś poprawić, nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości.
But uh, um, for example, the, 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 the information um, uh, you presented just minutes ago about the, the German decision to send
Właśnie przed chwilą mówiła pani, pani premier o niemieckiej decyzji
this new staff of patriots to Ukraine. This is something really, uh, it's not just a symbol, you know, it's a very, um, also a very new approach, I should say.
o wysłaniu do Ukrainy kolejnej partii patriotów. To nie jest tylko gest symboliczny. To jest, myślę, również nowe podejście.
Six, seven months ago, it was almost impossible to think that Germany will be ready to send directly to Ukraine uh, and, uh, this kind of stuff, I mean, like, like, like uh, patriots.
Sześć, siedem miesięcy temu trudno było sobie wyobrazić, że Niemcy byłyby gotowe wysyłać bezpośrednio do Ukrainy tego rodzaju sprzęt. Takie, taki sprzęt jak patrioty.
Uh, this is why I think, and, and this is uh, uh, our common goal, we are not here to complain about other, other colleagues in, in Brussels.
Myślę, że tu się zgadzamy. Nie będziemy tutaj narzekać na, na innych w Brukseli.
Uh, what we need is to, to prepare ourselves to more and more pragmatic solutions.
Raczej powinniśmy się przygotować, tak sądzę, na coraz bardziej pragmatyczne rozwiązania.
I mean, it's, uh, okay, you, you, you're absolutely right. Sometimes you, you can feel that it's uh,
Zgadza się, ma pani rację, że można mieć takie odczucia,
too That we sacrifice too much time for talks and not for, for actions.
że ten czas gdzieś przecieka, bo się za dużo mówi, a za mało robi.
But in fact, now we are engaged, Denmark, Poland, but also other countries, in mm, three, four, five formats: ammunition, tanks, uh, drones, um, cyber uh, uh, defense, et cetera.
Teraz takie kraje jak Dania, Polska czy inne w czterech, w trzech, czterech, pięciu formatach mamy koalicje amunicyjne, czołgowe, dronowe, cyberobronność i tak dalej, i tak dalej.
And, uh, and our colleagues in Brussels, I mean the leaders of, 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 of our European um, allies, they are ready to spend also more and more money.
Koledzy w Brukseli, przywódcy europejskich krajów sojuszniczy mówią, jesteśmy gotowi wydawać więcej i więcej.
Um, in fact, the E U
Tak naprawdę Unia Europejska
um, was much more effective than other powers in the world when it comes to, you know, true numbers.
okazała się dużo bardziej skuteczna niż inne światowe potęgi. Mówię tu o konkretnych liczbach.
We have to continue this. We have some obstacles, objective also obstacles when it comes to, uh, for example, ammunition.
Tę tendencję należy utrzymać. Oczywiście są obiektywne przeszkody, obiektywne przeszkody chociażby w przypadku amunicji.
It's not so easy to um, to find a new sources of, of ammunition.
Za, nie zawsze jest łatwo, trudno nie znaleźć nowe źródła zaopatrzenia.
But this is not a question about our determination.
To jest również kwestia naszego zdeterminowania.
Uh, I, I, I'm, it, it's something authentic what I feel today.
Myślę dzisiaj autentycznie, że Europa znajduje się
That Europe, Europe is uh, in a much better moral, ethical, political shape than ever before.
w, w dużo lepszej formie moralnej, etycznej, politycznej niż kiedyś.
And in fact, Ukraine was a, the most difficult exam for all of us. But uh, Europe uh, passed the observation.
To taki duży egzamin dla nas, bardzo trudny ta Ukraina i, i sprawy związane z Ukrainą, ale Europa na pewno ten egzamin
Do you like to add something?
To kolejne pytanie, zapraszam.
zdała.
Dzień dobry, Karol Surówka, Radio. Takie złożone pytanie o bezpieczeństwo. Atak Iranu na Izrael może sprawić, że uwaga Stanów Zjednoczonych będzie jeszcze bardziej skupiona na innych regionach świata niż nasz. Czy to oznacza, że my musimy przyspieszyć nasze inwestycje w obronność? W tym kontekście, czy Polska i Dania poparłyby propozycję nałożenia sankcji na Iran? Jeśli tak, to jak miałyby one wyglądać? I jeszcze pytanie o Shadow Fleet. Ten wątek miał być dziś omawiany. Chodzi o flotę statków, który pozwala Rosji na eksport surowców i omijanie sankcji. Jakie konkretne działania możemy podjąć, żeby to zablokować? Dziękuję.
Thank you for that question. First of all, we, I think all of us are hoping uh, for a solution in, in the Congress in the U S when it comes to the necessary support for, for Ukraine.
Dziękuję panu za to pytanie. Sądzę, że wszyscy mamy rozwiązanie, mamy nadzieję, że znajdzie się rozwiązanie w amerykańskim kongresie i że niezbędne wsparcie dla, do Ukrainy trafi.
Uh, I totally agree on, on what has already been said about um, Europe and what we have been capable of for more than two years.
Mogę jedynie powtórzyć wszystko to, co padło na temat Europy.
And when you look at the numbers, U S, U S have paid a lot of attention to, to But we hope for more.
Przez dwa lata prowadziliśmy Ukrainie.
I would say no matter what happened, will happen in, in U S now and also later on, for me and for Denmark, the conclusion has to be the same, that Europe has to do more.
Wiem, że Stany Zjednoczone już Ukrainie znacząco pomogły i uważam, że powinny nadal pomagać i to więcej, bez względu na dalsze działania i sytuację polityczną w Stanach Zjednoczonych powinny robić więcej.
We have to be able to defend ourselves. Uh, and um, uh, and this, what I'm going to say now is, is not about Poland, because you have been very strict for many years on defense spending.
My też powinniśmy robić więcej, musimy zwiększać naszą zdolność do obrony. Nie mówię tu do Polski, ponieważ Polska już od wielu lat
But some of us, other European countries, have been relying more the, on our partners instead of doing enough ourselves.
pilnuje poziomu wydatków na obronność, ale są inne kraje europejskie, które bardziej polegały na naszych partnerach, zamiast samemu zabrać się do pracy.
We're changing it now. Um, many allies will now reach the two percent.
W tej chwili to się zmienia. Wiele krajów sojuszniczych osiąga poziom wydatków dwa procent.
Um, some of us will go for more than two percent this year, for example.
Są tacy, którzy ten poziom w tym roku przekroczą, więc dochodzi do istotnej zmiany w podejściu i spojrzeniu na obecną sytuację.
So there's a, there's a big change in attitude and, and how, how we look at, at the situation. And maybe we should have listened to Poland before um, the reality of on, on the ground.
Być może trzeba było słuchać Polski wcześniej, bo Polska wiedziała lepiej, jak sytuacja wyglądała na miejscu.
So no matter what will happen in U S, my conclusion is the same. Europe has to do more.
W każdym bądź razie dla Europy konkluzja moja jest taka, że po- powinna robić więcej, więcej i wydawać więcej na odstraszanie, bezpieczeństwo i obronność.
We have to be able to defend ourselves, and it will demand much more spending on security, defense and deterrence. Um, uh, I think all of us are looking at the situation in the Middle East.
Wszyscy patrzymy teraz na to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie.
Uh, it, it's a very difficult uh, situation.
To sytuacja niełatwa.
Um, of course, we are uh, thinking about what to do on Iran now. Uh, it's a terrible attack they, they, they uh, put on, on Israel only a few days ago.
Zastanawiamy się, jakie działania podjąć i jakie działania zostaną podjęte dokładnie po ataku irańskim na
And then finally, on the ships, um, we are going to discuss this issue uh, today.
Izrael. I jeszcze kwestia Shadow Fleet.
I think all of us want to get rid of the Russian ships.
Wszyscy chcemy pozbyć się rosyjskich statków.
Um, no matter if they declare that they are Russian uh, or not. It's a very technical issue as well.
Nieważne, czy oficjalnie pływają pod rosyjską banderą, czy też nie, to jest kwestia techniczna.
Uh, and and um, maybe a way forward could be to ask the Commission uh, to come up with recommendations to the member states how we can uh, react on, on this situation.
Rozmawialiśmy o tym dzisiaj. Być może dobrym sposobem byłoby poproszenie Komisji o wydanie zaleceń dla państw członkowskich w sprawie ewentualnej reakcji na tę flotę.
So, so even though it's, it's, it's a bit, it has some difficult issues inside it, uh, we are willing to find a solution, and, and I think we, we're actually looking at this with the same eyes.
Więc rzeczywiście tam są pewne trudności, ale jesteśmy gotowi poszukiwać rozwiązania. Patrzymy na to w ten sam sposób, ale takim dobrym krokiem na przyszłość mogłoby było, mogłoby być poproszenie Komisji o przedstawienie dodatkowych pomysłów w tej sprawie.
Uh, but um, maybe a way forward could be to ask the Commission to, to give us some ideas or recommendations.
Mogę podpisać po tym, co powiedziała pani premier. Co do Iranu, w tej chwili nie ma dyskusji o jakichś sankcjach nowych, starych, które miałyby być ponownie nałożone na Iran, bo sytuacja jest o wiele bardziej dramatyczna niż kiedykolwiek wcześniej. Znaczy Iran tak naprawdę rozpoczął w jakimś sensie nową fazę wojny, otwartej wojny na Bliskim Wschodzie. I Ja nie mam żadnych wątpliwości, że biorąc pod uwagę, jak wygląda konstelacja geopolityczna, bo no warto to wreszcie też głośno powiedzieć, powstała, i to nie z naszej winy, nie z winy Unii Europejskiej na pewno, nie z winy Stanów Zjednoczonych, powstała oś, która podzieliła świat. I przecież wiemy, że z tamtej strony, strony niedemokratycznej, agresywnej, znalazła się i Rosja, znalazł się Iran. I że w wielu sprawach, zarówno na Bliskim Wschodzie, ale też jeśli chodzi o wojnę ukraińską, Rosja i Iran no, zachowują się jak tacy klasyczni sojusznicy. To w końcu te same irańskie drony atakują codziennie ukraińskie osiedla, tyle że Rosjanie wystrzeliwują te drony i te same drony zaatakowały Izrael kilkadziesiąt godzin temu. Więc y, sankcje sankcjami, my naprawdę musimy zdać sobie sprawę i między innymi temu służą nasze spotkania, także to dzisiejsze, że świat naprawdę, tak jak to napisałem, stanął na krawędzi i że role są rozpisane i wiadomo, co jest czarne, co jest białe. I mm, pytania już nie są polityczne, tylko są logistyczne i praktyczne. A więc pytanie przede wszystkim, jak szybko Europa będzie zdolna do efektywnej obrony przed ewentualnym zagrożeniem. Nie ma ważniejszego celu i nad, będziemy nad tym pracowali także w Unii Europejskiej, żeby jednak bardzo głęboko skorygować paradygmat europejski, który funkcjonował przez dziesiątki lat i który zakładał, że nie będzie wojny i że jesteśmy pod parasolem, bezpiecznym parasolem Stanów Zjednoczonych. Trzeba utrzymać na, na wszystkie możliwe sposoby więzi transatlantyckie, ale trzeba mieć pełną świadomość, że Europa nie może pozostawać bezbronna. Rzeczywiście Polska przekracza dzisiaj cztery procent P K B, jeśli chodzi o wydatki na, na zbrojenia. Jesteśmy najbliżej teatru wojny, więc y, trudno się dziwić, ale my tak długo też nie pociągniemy. To znaczy, my musimy mieć wsparcie w innych krajach natowskich i te dwa procent to wydaje się jednak no, już oczywiste minimum. Jeśli w czymś się zgadzam z prezydentem Trumpem, to z tym oczekiwaniem. Każde państwo natowskie, które wydaje ponad dwa procent, ma prawo oczekiwać od wszystkich pozostałych, żeby jak najszybciej doszły i przekroczyły ten próg dwóch procent, bo takie są, taka jest potrzeba czasu i nie ma się co już jakby dłużej oszukiwać. Będziemy rozmawiali o, o tym tak zwanym Shadow Fleet, czyli o tych statkach często bez bandery, o których wszyscy wiemy, że są, że wiozą rosyjską ropę najczęściej i że tak naprawdę nie, pomijają omijać sankcje. Ale problem, a mówię to jako człowiek, który się urodził nad Bałtykiem, i dla którego Bałtyk jest czymś naprawdę bardzo ważnym, te kwestie środowiskowe, ochrony środowiska, to nie jest pretekst, żeby zatrzymać te statki przed wpłynięciem na Bałtyk. Bałtyk jest zagrożony też z winy Rosji na wielu poziomach, jeśli chodzi o kwestie środowiska naturalnego. I Rosjanie nie ukrywają, że być może Bałtyk będzie przez nich jeszcze bardziej zagrożony, także środowiskowo. Więc ja bym nie lekceważył tego aspektu. To są stare statki, często zardzewiałe, nie spełniające podstawowych norm i ja zrobię wszystko, żeby wesprzeć panią premier i w, i w monitorowaniu Komisji Europejskiej, żebyśmy jak najszybciej znaleźli i oczywiście to nie chodzi o, żeby Dania wzięła na siebie odpowiedzialność, tylko to musi być europejska decyzja, więc Komisja będzie tu przydatna, ale żeby zatrzymać tę flotę de facto nielegalnych transportów i w dodatku zagrażających bezpieczeństwu ekologicznemu na Bałtyku. Tutaj możesz liczyć na pełną współpracę i, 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 i na, na pewno Dania nie zostanie z tym problemem sama.
Dziękuję bardzo. Thank you.
Dziękuję.
Dziękujemy też Państwu. Dobrego wieczoru.
Thank you.